Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszej konferencji. Konferencja jest poświęcona zmianie ustawy o radiofonii i telewizji. Co prawda nie w tym temacie, w którym ostatnio, ale w innym temacie, w temacie dbałości o polską kulturę, o polską muzykę i o polskich artystów, którzy dziś szczególnie są w trudnej sytuacji, bo kiedy jest COVID, trudno jest organizować duże koncerty, tych koncertów jest znacznie mniej. No i stąd też ogromne zubożenie naszych artystów. Wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom, marzeniom niektórych, bo słyszałem, że niektórzy nawet marzyli, żeby taka zmiana była. Jest to ustawa, która zmienia ilość polskiej muzyki w polskich mediach. Do dziś było 30%. Ustawa przewiduje 50% miesięcznego czasu nadawania w programie utworów muzyczno-słownych, no i proponujemy co najmniej 80% w godzinach 5 rano, 24. I szanowni Państwo, tutaj jest jeszcze jeden element, taki bonus dla debiutantów. Czas antenowy zespołów czy utworów muzycznych, które byłyby zespołami debiutanckimi bądź utworami debiutanckimi, będą liczone jako 300% czasu antenowego. Myślę, że to będzie też pomocą i zachętą, żeby nowe utwory, nowi wykonawcy czy nowe zespoły mogły wchodzić na rynek. Jest to, szanowni Państwo, rozwiązanie podobne jak w niektórych innych krajach Unii Europejskiej, podobne jak na przykład we Francji. W tych krajach mówi się, że ich kultura jest niezwykle cenna, ważna. U nas czasami słyszałem takie argumenty, że no tam Francuzi to mają świetną muzykę, a gdzie tam naszej muzyce do francuskiej. Jestem przekonany i znając zasoby nasze muzyczne i zdolności naszych twórców, że będzie to rozwiązanie bardzo dobre. I szanowni Państwo, mam tutaj podpisy posłów, głównie Prawa i Sprawiedliwości, ale też rozmawiałem z innymi parlamentarzystami i mówią, że są za takimi rozwiązaniami. A ze mną, szanowni Państwo, na konferencji są też wybitni muzycy i kompozytorzy. To jest pan Piotr Konca,
Dzień dobry Państwu.
pan Wojciech Owczarek
Witam wszystkich.
i pan Wojciech Konikiewicz, założyciel i pierwszy prezes Związku Zawodowego Muzyków Polskich. I tak jak tutaj miałoby nas być więcej, ale ze względu na obostrzenia covidowe ograniczyliśmy się do tych trzech osób, które pani marszałek zezwoliła, ale myślę, że to jest poparcie dla takiego projektu znacznie szersze i w takim razie bardzo bym prosił pana prezesa o zabranie głosu. Pan Wojciech Konikiewicz.
Byłego przewodniczącego, nie prezesa. Proszę Państwa, To, o czym pan minister przed chwilą mówił, to jest temat i przedmiot naszej jako środowiska muzycznego nieustającej walki od wielu, wielu lat. Między innymi przyczyną dla reaktywacji powstania Związku Zawodowego Muzyków RP zlikwidowanego w 1949 roku przez komunistów było poczucie głębokiej niesprawiedliwości i zepchnięcia polskich artystów, twórców do narożnika. Chcę przypomnieć, że jeszcze kilka lat temu osiągane były wyniki na poziomie 29-30% w trzecim programie Polskiego Radia i 40% w programie pierwszym Polskiego Radia, polskiej muzyki, zaledwie. Co oznaczało, że byliśmy, nazwijmy to, mniejszością. Nie powiem prześladowaną, ale spychaną właśnie, jak mówię, na margines. Myślę, że wszyscy artyści, muzycy, kompozytorzy powitają z zadowoleniem tego typu opcje, dlatego że twórczość, tak jak każda inna dziedzina działalności ludzkiej, jest zależna od nakładów i od zasilania finansowego. Bez tego zasilenia finansowego mieliśmy do czynienia z gorączkową dreptaniną artystów, którzy przepychali się, żeby wyrwać ten topniejący i zmniejszający się co chwila kawałek tortu. Resztę tego tortu stanowiły interesy globalnych producentów, którzy tutaj weszli w latach 90. i wywrócili do góry nogami polski rynek. Przywitanie tego pomysłu, tego projektu myślę, że będzie pozytywne i to, tak jak pan minister zechciał powiedzieć, z poparciem ludzi różnych poglądów i różnych partii, kręgów, bo kultura nie jest tematem, który należy do jakiejś jednej opcji, tylko jest tematem jakby ogólnonarodowym i ogólnopaństwowym. Jeszcze w uzupełnieniu pragnę podnieść kilka drobnych kwestii, drobnych w sensie czasowym, ale w sensie wagi niekoniecznie. Otóż zachęcam pana ministra do pójścia za ciosem i zajęcia się kolejnym problemem związanym z radiofoniami, czyli problemem tak zwanej pejoli, czyli korupcyjnego działania zewnętrznych podmiotów w stosunku do stacji radiowych i playlist oraz list przebojów. Kolejny temat, o którym chciałbym powiedzieć i poprosić o energiczne działanie, to jest niezrozumiała sytuacja polegająca na tym, że od około 10 lat polscy twórcy są okradani w kwocie około miliona złotych dziennie poprzez brak odpowiednich regulacji związanych z ustawą reprograficzną. Chcę powiedzieć, że taki kraj jak Turcja Jest z przodu przed nami, ponieważ tam za telefon każdy, który się kupuje w sklepie, płaci się jeden, w cenie tego telefonu jest 1% podatku właśnie opłaty reprograficznej. W Polsce tego do tej pory nie ma. Zachęcam również gorąco pana ministra do tego, żeby idąc za ciosem w ochronie polskich twórców, podejść do tematu szerszego, mianowicie globalnej i takiej ustawy matki pod tytułem Ustawa o ochronie kultury narodowej. Wydaje się, że powinna taka ustawa już dawno powstać i regulować wszystkie sprawy związane z własną naszą kulturą, która wskutek braku tych regulacji jest notorycznie na pozycjach mniejszościowych. Także życząc panu powodzenia w dalszych działaniach, deklaruję współpracę i wsparcie ze swojej strony i myślę, że znaczna część środowiska muzycznego, które cierpi w tej chwili okropnie wskutek COVID-a i wszystkich innych okoliczności, a jak bardzo cierpi, chcę powiedzieć, że według szacunkowych danych 46% muzyków w Polsce sprzedało instrumenty i się przebranżowiło. Wydaje mi się, że to nie wymaga komentarza. Zachęcam do pójścia za ciosem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że ta ustawa pomoże odkupić przynajmniej niektórym zdolnym naszym artystom instrumenty i tworzyć dla nas piękną muzykę. Bardzo proszę panowie o zabranie głosu.
Drodzy Państwo, może tak w dwóch słowach z punktu widzenia tutaj takiej aktywności czysto koncertowej, która obecnie jest w dużym kryzysie, jak wiemy, z uwagi na COVID między innymi. Ta ustawa z kilku aspektów wspiera aktywnie rozwój i promocję właśnie ludzi związanych głównie tutaj z kulturą, prawda? Mamy tutaj na myśli głównie chociażby promocję tych debiutantów, gdzie ta ustawa, mamy te 300%, która zachęci na pewno radia ogólnie do większej promocji młodych ludzi, którzy, jak wiemy, w chwili obecnej mają bardzo duży problem, aby się, no kolokwialnie mówiąc, przebić, tak, na jakby powiem, do szerszej świadomości tutaj odbiorców i słuchaczy. No jest to tak naprawdę kilkaset milionów złotych dla artystów, dla ludzi kultury, dla twórców, które dzięki tej ustawie będą mogły być rozdysponowane w sposób klarowny i właściwy. No, bardzo tutaj z punktu widzenia czynnych muzyków wspieramy tą ustawę i uważamy, że jest jak najbardziej tutaj poprawna. Dziękujemy tutaj panu ministrowi za to, że w sposób tak świadomy zajął się tym trudnym dla nas tematem.
Dziękuję bardzo. Pan, bardzo proszę.
Przychylam się do słów kolegi, ponieważ no, wiemy, jak sytuacja wygląda na rynku, na stacjach radiowych prezentowana jest głównie muzyka zagraniczna, muzyka polska jest spychana gdzieś tam na nocne godziny. No nie jest to fajne, ponieważ mamy wielu, wielu artystów naprawdę wspaniałych, którymi można było zapełnić praktycznie całe dnie, puszczając w radiach głównie polską muzykę. Przypomnę tylko, że w latach 80., kiedy powstała lista przebojów programu trzeciego, na tejże liście znajdowała się głównie polska muzyka, to było 80-90%. Miło by było, gdyby te czasy wróciły. Oczywiście w puszczaniu, jeżeli chodzi o puszczanie polskiej muzyki w rozgłośniach radiowych. Tego sobie życzymy i Państwu też.
Jeszcze może dwa słowa. Tutaj kolega dobrze warto, że to podkreślił i wspomniał. Mam nadzieję, że to jest właśnie jeden z pierwszych kroków tutaj, jeśli chodzi o pewne działania, jeśli chodzi o sektor kultury i pewnych reform w tym temacie. Dodam tylko, że ten peryt, o którym mówimy, w krajach Europy Zachodniej jest na dużo wyższym poziomie i chcielibyśmy poczuć się, że jednak jest to gdzieś tam w pewnym sensie wyrównane i myślę, że nasze oczekiwania nie są aż tak wygórowane.
W nawiązaniu do tego, co kolega przed chwilą powiedział, mam jeszcze jedną drobną prośbę, mianowicie o symboliczne przekroczenie tej granicy. Mianowicie proponuję, żeby w tej ustawie powalczyć o 51% dla polskiej muzyki. To by było takie symboliczne przyznanie polskim twórcom i polskim artystom praw gospodarza w naszym kraju i w naszych mediach.
Bardzo dziękuję. Ciekawy postulat. Będziemy w pracach nad tą ustawą rozważali możliwości. Zobaczymy. Natomiast w praktyce, jeżeli jest zapisane 50%, to i tak będzie więcej jak 50%, bo nikt tego nie wymierzy tak dokładnie, a z ostrożności nadawcy będą jednak ten procent dawać trochę większy. Także w praktyce pewnie to będzie oznaczało te 51, a może nawet więcej.
Zdaję sobie z tego sprawę, że to jest jakaś kwota progowa i chcę powiedzieć, że na przykład we Francji te wartości progowe z praktyki francuskiej wynika, że są znacznie przekraczane. Trwają wręcz zawody czy współzawodnictwo pomiędzy stacjami radiowymi, kto więcej własnej muzyki puści. Życzylibyśmy sobie, żeby doszło do takiej sytuacji i w Polsce.
No mam nadzieję, że taka konkurencja się pojawi, bo rzeczywiście kochamy Polskę, kochamy polską muzykę i z przyjemnością jej słuchamy, ale oczywiście nie zamykamy się na świat i muzyka z całego świata będzie również w mediach, na prawach normalnych, demokratycznych.